Cześć i czołem, to wszystkich bardzo serdecznie Felicjan i zapraszam się na kolejny odcinek z serii oczywiście Pokémon. Dobra, to jest jakiś tam yy, pitolenia znowu. Idziemy do gyma, używając oczywiście sztuki H M. Dobra, tutaj będziemy musieli znaleźć zaraz przyciski, by dostać się do bossa, ale póki co pokonajmy tych dwóch jeleni, których tutaj właśnie jeden z nas, jeden z nich już nas zaczepia. I ma Magnemite'a. Magnemite'a myślę, że pokonamy spokojnie tym oto Pokemonem. Nie. Nie lubię, jak używa tego ciosu, bo jest strasznie silny. Ale ten też dobrze działa. No co? Nie wierzę, że tak mało zostało życia. Ale ogólnie myślę, że Geodude przejdziemy sobie tutaj tą całą yy, no, tą całą, tego całego gyma. Potem zobaczymy, jak się dalej sprawa potoczy. Na pewno będę musiał u tego Pokemona jakoś rozwijać. Aczkolwiek jeszcze nie wiem dokładnie, czy mi się to uda, tak jak yy, chcę, żeby mi się przemienił do Growlera. Ja będę spamił digiem. Tackle. Ja lubię spamić tym atakiem. To jest dosyć dobry. Zwłaszcza, że mamy taki mały poziom i niszczymy sobie trzy poziomy, jak nie więcej lepsze Pokemony tym atakiem. Scratch. To co nam to osłabiało, bo nie pamiętam. A, defensywę. No nie chcę ją nam osłabić, ale niestety nie uda mu się to, ponieważ i on ginie. I to bardzo szybko dosyć. Wow, dziewiętnasty poziom. Geodude, nie szalej tak. Dopiero jeden poziom, wbiłem już drugi. To mi się podoba. No i co? On użył te, znowu tackle. Sonic Boom chciał jeszcze użyć. Niestety nie wyszło mu to. Nie wyszło. Szkoda mu. No. Geodude. Spróbujmy. O. Ale mi się swarciło. Ale spokojnie, jeszcze tego... O ten, tam jeszcze jest jeden typ. Trzeci. To jeszcze go zniszczymy, pójdziemy, pójdziemy podleczyć mojego Geodude i może przejdziemy nim wtedy całego gyma. Jak nie, trudno.
Ale coś mi się zdaje, że mam spore szanse na to, by przejść tą właśnie yy, tego gyma tylko właśnie Geodude'em samym, tylko szkoda mi trochę tego, że on jest taki wolny w porównaniu do innych Pokemonów, ale jeżeli już uderzy, to naprawdę jest się czego bać, bo ma dosyć sporo siły. Widzicie, na tych trzech gościach wbiłem trzy poziomy tak naprawdę. Co dosyć opłacalne było, żeby tego właśnie Geodude tutaj wysłać jako do gyma, żeby go podszkolić. Nie wiem, gdzie teraz będziemy mogli, chyba że w ognistych. W ognistych na pewno jeszcze będę mógł wykorzystać Geo, siłę Geodude. Aczkolwiek gdzieś jeszcze po drodze sądzę, że będę nieraz używał yy, będę używał po prostu siły Geodude, która jest potężna dosyć. Cute. Cyk. Szkoda, że nie ma takiej jakiejś opcji, żeby automatycznie po prostu jak wchodzę do jakichś ciemnych pomieszczeń, to na przykład się włączał mi flash, yy, czy właśnie tak jak teraz stanęliśmy przy takim krzaku, to musieliśmy wchodzić w menu i klikać, żeby włączył się cute. A powinno być tylko zapytanie, czy mam przeciąć, czy nie. To było szybsze, łatwiejsze. No ale dobra, no jest tak jak jest, jest ok. Idziemy rozwalić w takim razie ostatniego już z osób, które tam zostały, czyli mistrza Pokémon. Cute. Cyk. Cyk. Drzwi są otwarte. Tego pana trzeba zniszczyć. Eee. Dobra, już się nie chwal taki, że taki dobry jesteś. On coś tam, wiecie, pokrzykiwał, że on jest taki niezwyciężony, tego typu rzeczy. On ma jednego Pokemona, Raichu. Ale jaki poziom za to ma? To jest właśnie przemiana naszego yy, Pokemona, yy, Pikachu. Wiecie, yy, tylko czego żałuję, że nasz, nasz jest jakoś, nie wiem jakby to powiedzieć, yy, genetycznie zmodyfikowany i nasz niestety się w tego Pokemona nie zamieni. O! O, dobrze. No i co? Raichu został zniszczony i to o dużo słabszym Pokemonem. Eee, to. To jest dobry, to jest dobry tego. Mm, dobry atak, aczkolwiek wtedy y, tracimy własnego Pokemona, ale możemy przy okazji dać sporo obrażeń temu drugiemu Pokemonowi.
Mm. Dobra, użyjemy sobie Rare Candy. Myślę, że może na Charmandrionie. No i teraz on coś tam będzie gadał, nie chcę się na tego tu już tłumaczyć. Team dwadzieścia cztery. Thunderbolta, no. Dobra, wiecie co, tutaj coś jest? Mm, szkoda. Wiecie co, idziemy teraz właśnie jeszcze sobie podleczyć Pokemony i zrobić sobie miejsce na ewentualnie nowe rzeczy. I idziemy w dalszą podróż. Jeszcze się nie będziemy cofali może do Vermilion City, gdzie odbijemy potem o, dalszą drogę. Tylko najpierw załatwimy sobie coś, co ułatwi nam drogę po później, yy, po jaskini, bo to może być przydatne. Polecam się na przyszłość. Tutaj teraz wrzucimy kilka gratów. Bill P C. A, tu mogę depozytować. Aż. Deposit item. No te temy wszystkie. Nie, nie, nie. No dobra, zaraz sobie tą mapę weźmiemy. Na pewno takie, takie graty nam po prostu... Nie! Takie graty po prostu zajmują nam miejsce i w tej chwili są nieprzydatne. Jeżeli będę potrzebował, to sobie po prostu wyciągnę ją tak naprawdę z depozytu. A póki co nie ma żadnych mm, żadnych rzeczy, które mógłbym używać. Town map, Potion. To nie został po czymś tam. Dobra. Już mamy wszystko, co nam było. To chcemy dalej Geodude, bo myślę, że jest warty w tej chwili e, jakiegoś większego tam szkolenia. Aczkolwiek Charizarda jeszcze trzeba będzie tutaj podszkolić potem. Znaczy Charmandrio, e, no, Charmandriona, by przemienimy się w Charizarda. Ci mają takie słabe Pokemony.
A ten już ma dwudziesty pierwszy poziom. Ała. I dig. Nie ma, nie ma. I powinno być po nim. O, i jest oczywiście po Ekansie. Zważywszy na to, że miał taki sam poziom jak mój, to już w ogóle yy, szybko się go można pozbyć. Jak widzieliście, że ja z większymi poziomami sobie radziłem. Tutaj sobie pobiegajmy, bo najpierw może po trawie. Może mam tego swojego Pokemona, którego chciałem. Tego... Yy, tego, no... Drowsiego. Muszę go po prostu mieć. Bo jest lepszy niż Butterfree. Tylko trzeba trochę poszukać. Cyk, no. I żeby to był Drowsy. Jest! Jest Drowsy. Tego też będziemy musieli podszkolić później. Ale widzicie, łapiemy go od razu na dziewiętnastym poziomie. Nie! Ła. To mi niewiele robi tak naprawdę. No dawaj, wstawaj. No i będę musiał ciągle ładować tego zeta. O, wstał. A nie. O nie, mój kolego. O. Chciał użyć tego czaru. Znaczy Boże. Takiego czaru. Yy, tego skilla, który zablokował mi by coś. Cyk. No. I teraz już powinienem złapać na luzie tego Pokemona. Nie tracąc przy okazji innych Pokeboli. Tak jest. No. I mamy Drowsiego. I on jest <clears throat> przynajmniej według mojego kolegi, no w sumie według mnie też yy, lepszym Pokemonem <clears throat> niż Butterfree. Dobra, ja się napiję, bo słyszycie, że tak już chrząkam. To znaczy, że czas się napić. Mm. No proszę. To, to możemy Charmanderionem zniszczyć. No ale bardziej się opłaca Charmanderionem, bo jak to roślinne są, to to ten, to najlepiej tym. A to dosyć dobrze działa. Kurde. Twardy jest. Jak będę miał większy poziom, to będę szybciej. No. Rozwalał tego. No jeszcze mnie zatruł. Szczyt chamstwa i bezczelności.
Oddish to już w ogóle. Cyk. O, jeszcze burn. Oj, oj, oj. Aż trzy życia zabiera trucizna, więc bardzo efektywna jest. Ale to, co zabiera Oddish, to tutaj nie ma zbyt mu wiele do ratowania, bo jego tak naprawdę życie zabierane było przez ogień. Dobra. Mam nadzieję, że mi ten Charmanderion to jeszcze trochę pożyje. W razie czego, bo tutaj większość to są chyba youngsterzy, z tego co pamiętam, aczkolwiek no przyda, przyda się nam jeszcze Charmanderion na stówę. Dig. Ała. Double kick. Nie, nie, nie ma spamienia. No. I kolejny Pokémon, który łatwo uległ Geodude'owi. Nidorino, przemiana już Nidorana. Nie wiem, czy miałem wcześniej styczność z tym Pokémonem. Znaczy, jak tutaj nagrywałem, to, to nie wiem, czy miałem styczność z tym Pokémonem, bo mogłem mieć. Aczkolwiek nie dam sobie głowy uciąć. No, dwudziesty drugi poziom. Ciekawe, co będzie, jak go na trzydziestym szóstym będę miał. Tego już... Nie, tego jeszcze nie gnoiłem. Kolejny jełop, którego można łatwo yy, sklepać. Sandshrew. Dobra, jeszcze póki mam go w rotacji, to sobie wezmę. What the fuck? On mu weszło. Cholernie mu weszło. A la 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 la. Dobrze, dobrze, Confusion to się przydaje. Taki atak. Dawaj self. No. Co mu wchodzi? No. No i się sam zabił w sumie. Dobry cios po prostu mam tutaj. Zubat. Mogę draw z nim coś zrobić? Bo nie wiem, jakie on ma w tej chwili ataki.
Hypnosis. No raczej na niego nie będzie działać. Confusion. Uhuhuhuhu. Nie. Ty szmaciarzu. Prawie cię zabiłem. Jednym, jednym Pokemonem, który miał naprawdę niewiele życia. Ale się nie dał. <clears throat> Niestety się nie dał. Dziękuję. <clears throat> Swoje hajsy tutaj daję. No, normalnie na drożdżówkę by było, nie? A tu teraz zupa. Nie, na faję by było, o. Tak to teraz młodzież chodzi. Może że sam, żebym nie był młody, ale, ale ja na faję nie chodzę. <clears throat> Gambler. Growlithe. Ognisty Pokémon. To mu nic nie daje. Nie wiem, co ten Roar w ogóle daje. A te Pokémony spamią właśnie tym atakiem. Właśnie dziwne to jest. To jest jakiś okrzyk. Lub wycie, jak kto woli, ale... No, co to daje? Vulpix. O! Już lepszy Pokémon. Aczkolwiek nie użył zbyt mądrego ataku w stosunku do Geodude. No bo to jest w ogóle nie, nie ta liga. Kamień a ogień to nie jest to. Chociaż jak się ma duży poziom, to na siłę można by było wygrać z takim Pokemonem, ale... Wiecie. To jest bez sensu. Po prostu coś takiego robić. Tak, tak, tak. Tu, tu, tu się opłaca przyjść, zarobić trochę. Tą kasę na razie niby zarabiacie bez... Tam, może to zarabiacie i co, co z tym potem robić, pyta, zapytacie. Potem sami się dowiecie, że przyda się nam właśnie trochę pieniążków, bo gdzieś tam w końcowych fazach, etapach właściwie gry, będą te pieniądze niezmiernie potrzebne, zwłaszcza na potionki i tego typu rzeczy. Dobra, Charmanderionem to zrobimy, bo to szkoda atakowania nawet tych szczurów. To jest takie gówno. A nie wiem, po co to w ogóle łapać. No i co mi to dało, miało dać? Co, defensywę sobie osłabiasz moją i co? Charmanderion. Raticate. Zobaczmy, ile w ogóle cięcie zajmuje. Znaczy zadaje obrażeń dosyć słabo. Chociaż nie jest tragicznie.
Cyk. Ember. Też podobnie zadaje. <clears throat> Więc w sumie nieważne, czym go zaatakuje, ale już niestety z nim nie wygram. Dobra. Będziemy się cackać. Quick attack. Nie radziłbym. Dziękuję, panie. Raticate. Niestety straciłem już dwa Pokemony? Czy jednego? Nie, jednego na razie straciłem. Tu w ogóle jest jakaś jeszcze możliwość walki? Nie. Gambler, kolejny gambler. No jeszcze pewnie będzie z dwóch na dole, ale to też nie musi być tak, że ja ze wszystkimi muszę wygrywać, bo nawet no nie mam takiego zamiaru. Tych kilku mogę sobie odpuścić i równie dobrze zrobić w następnym odcinku. Tylko dostaniemy się po Flasha. Voltorb poszedł w cholerę. No, no, no. Coraz szybszy jest mój Pokémon. Może w końcu będzie szybszy od jakiegoś. To by było niezłe. Jakby był szybszy od niektórych Pokémonów później. No. No i Geodude ratuje nam skórę, kiedy potrzeba. Jeszcze tysiąc dwieście ich tam ich dolarów. Dobra, teraz zademonstruję wam pewną rzecz. Tada! To jest Snorlax. Żeby tego Snorlaxa w ogóle pozbyć się go, to musimy zdobyć flet. A żeby zdobyć flet, to nie pamiętam, co trzeba było robić. O, zaraz, to jest jakiś profesorek. Yy, Item Finder. No. O lol. <clears throat> Dostanę jakiś item, znaczy jakiś poszukiwać rzeczy. Dobra, trzeba zebrać tylko trzydzieści Pokemonów, a już mam ich osiem, więc mm, trudno, żebym nie zebrał trzydziestki. Na pewno Drowzee mi się potem przemieni. <clears throat> Geodude może się przemienić. Nie no, to na razie, nie chcę na razie liczyć, ile tych Pokemonów będę miał. Ale na pewno potem ten item finder się może przydać. Potem jeszcze będą yy, tak zwane no starożytne Pokemony, czy nie, no, rzadkie Pokemony. To też będę łapał. Zobaczymy, co jeszcze mi przyniesie los.
Cyk. Zróbmy to tak. Będzie boleć. O! Fajnie wiedzieć, że to nie zabrało mu całego życia. No jeszcze trzyma się skubaniec. Mi się nie podoba. Takie Pokemony nie mogą prawa bytu. Nie mają znaczy się prawa bytu. Wow, dwadzieścia cztery szybkości ataku. O, magneton. Potrójny Magnemite. Taka przemiana. Sonic Boom. Nie, nie ma. No i widzicie, warto było ten właśnie jeden <clears throat> atak zostawić na tego Sonic, znaczy no, na ele... No, jak on się nazywał? Tego już zniszczyłem? Chyba nie. I tego chyba też nie. Ale może tego nie robić, bo... A nie, tego zniszczyłem, dobra. No najwyżej jednego pominąłem. To idziemy teraz jeszcze do... Nie, to nie musimy iść nawet. Tutaj idziemy od razu. Sobie czasu nie tracić. To jest jaskinia Digletów. Będziemy mogli złapać takie, jakoby takiego Pokemona. Ale nie jest mi on do życia potrzebny. Mam Geodude, wystarczy. Tylko że Diglett może być nieco szybszym Pokemonem. Jego atutem jest to, że kopie się pod ziemię i atakuje właśnie z tej podziemi. Ale tak poza tym ten Pokemon nie jakoś nie przemawia do mnie. Dziękuję. Ale tego nas tu trochę poatakuje, bo to jest, tak jak mówię, jaskinia właśnie y, tylko tego Pokemona i lubi sobie poatakować mnie. I czasami nawet niektóre Pokemony nie dają, tak jak mieliśmy tam okazję przed chwilą zobaczyć, nie dają nam uciec po prostu. Jeny. O, Dugtrio. To mógłbym sobie w sumie złapać i rzucić do... Yy, rzucić do nawet... A dobra. Zobaczcie, jakie wredne. Mógłbym to sobie wrzucić do, do P C, ale po co? Ale wiem, że tutaj można złapać właśnie Dugtrio i Digletta. No, wiecie, Dugtrio równie dobrze mogę sobie przemienić do Digletta, tak naprawdę. Nie wiem, czy Geodude nie przemienię sobie, kurde no. Nie przemienię sobie kamieniem dopiero. No. No co jest? No spamić mi będzie ten teraz?
No. Jen, jeszcze jeden. A już jesteśmy przy wyjściu, praktycznie przy wyjściu. One lubią atakować i nic na to nie poradzę. No i jeszcze tym growlem spamią. Nie, już widzę nawet drabinę. <clears throat> A mimo wszystko nie dają mi dojść do tej drabiny. Ra, no run. O. Dig. Patrzcie. Dobra. Wstawaj. No wstawaj. Teraz możemy uciec. Nie możemy. No dalej nie możemy. No co za wredne stworzenie to są. No. I teraz już jesteśmy na zewnątrz. Dobra, jakiś rybak, ale do tego rybaka nie musimy zachodzić. W żadnym razie. Tutaj jest pewien domek i tutaj bodajże się dostawało flash. Eee, niektóre Pokemony nie mogą walczyć. No wiem. A ty co tam masz? No, mogę tutaj, jak złapię Clefairy, będę mógł przemienić na mister Mine'a i tak też zrobię. To jest dosyć ciekawy Pokémon. On ma coś... Yy, coś, coś, takie szyby jakby niewidoczne. No mam dziesięć Pokémonów, nie? osiem. Jen. Dobra. Postaram się zrobić coś, żeby te dziesięć Pokémonów mieć. Weźmy sobie tylko to. I to. I powiem wam tak. Czekajcie, jeszcze to coś jest? Nie, nie ma. To powiem wam tak. Ja się tutaj z wami pożegnam i do następnego odcinka postaram się złapać dwa Pokemony. Albo ewentualnie przejść na ślepaka tą jaskinię, bo nie chcę, żebyście tą jaskinię po prostu widzieli jako że po ciemku, bo to nie ma sensu. Dobra, dlatego żegnam się teraz z wami. Na razie.